Cześć, dzisiaj wam zaprezentuję najnowszy snapshot 23w33a. Pewnie myślicie, o Jezu, nowe bloki, może nowe, nie wiem, moby, może nowy boss, może... Kurde, nie wiem. W snapshocie dodali kompletnie coś innego. Dali reportowanie graczy. Ale pewnie myślicie, co ty pieprzysz, ZIIK? Przecież reportowanie to było już od 1.19. Prawda? Ale teraz dali reportowanie gracza za skina i za nazwę. Wchodzimy sobie w skina i możemy tutaj napisać, co nam się nie podoba w skinie kogoś. Możemy tutaj wybrać kategorię. Pierwszy powód, bo tak. To jest po prostu nie do myślenia. Mowa nienawiści, dręczenie lub coś tam, ok, ale pierwszy to po prostu specjalnie ustawiłem polski, żebyście mogli sobie ładnie tu przeczytać. Jeśli ktoś nie zna po prostu angielskiego. My tutaj wyjdziemy. Leave i reportowanie za nick. Możemy napisać, nie wiem, nick jest nieodpowiedni. Bo coś, bo kurde mi się nie podoba. I to po prostu jest taka abstrakcja, że <sighs> to reportowanie to tu już ludzie przeżyli. Nie podobało im się, byli przeciw, ale już pogodziliśmy się z tym. Ale to po prostu już jest abstrakcja. To co? Kolejna tu opcja, możemy, nie wiem, będzie reportowanie graczy za ich świat prywatny. Single player. Zaraz to wykrakam, zaraz każę, że tak dodadzą. Po prostu nie do wytrzymania to jest. I to w sumie tyle z tego snapshota. Nic tu większego nie dodali. Jakieś poprawki błędów i to tyle. Nie ma co tu omawiać. Na razie. Cześć. Miejmy nadzieję, że kolejne snapshoty będą lepsze.